Studia techniczne wyglądają całkiem atrakcyjnie od strony pracy i zarobków absolwentów. No ale po drodze jest ta nieszczęsna fizyka. A przecież w szkole średniej fizyka ląduje zwykle na pierwszym lub najdalej na drugim miejscu listy najbardziej nielubianych przedmiotów. Zobaczmy, jak to rzeczywiście wygląda na kierunku energetyka na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej w Gliwicach. Spora część zajęć na studiach technicznych to właśnie zagadnienia fizyczne. Mechanika, przepływ ciepła, termodynamika, elektrotechnika. To tylko najważniejsze działy. I nie ma co ukrywać, absolwenci naszego kierunku naprawdę muszą znać przynajmniej podstawy tych wszystkich działów. Na szczęście na studiach fizyka wcale nie jest trudna. I już tłumaczę dlaczego. Najważniejsza sprawa. W szkole średniej jest tylko jeden przedmiot związany z fizyką. Tymczasem na kierunku energetyka studenci poznają różne działy fizyki realizowane na różnych zajęciach. To, co w szkole jest przypisane do jednego nauczyciela i jednego przedmiotu, u nas prowadzi kilku lub nawet kilkunastu nauczycieli akademickich przez co najmniej trzy i pół roku. Dlatego studenci mają mnóstwo czasu, żeby przyswoić wymaganą wiedzę i umiejętności. Druga sprawa to formy prowadzonych zajęć. Wykłady, zajęcia w laboratoriach, tak zwane ćwiczenia tablicowe lub projekty. Wykłady to po prostu prezentacje wybranych tematów. Ćwiczenia tablicowe i projekty to przykłady zastosowania wiedzy w konkretnych zadaniach technicznych.
Zajęcia laboratoryjne to chyba najbardziej widowiskowe spotkania w trakcie studiów. Oczywiście nie możemy zagwarantować ciekawych efektów specjalnych za każdym razem, no ale studenci poznają działanie i efekty pracy różnych instalacji energetycznych. To ma bezpośrednie przełożenie na doświadczenie zbierane podczas studiów. W naszych laboratoriach mamy różne typy napędów, pomp, sprężarek i wymienników ciepła, a także instalacji solarnych, magazynów energii i pomp ciepła, a nawet silniki lotnicze i małe turbiny wiatrowe. Studenci poznają ich sposoby pracy, słabe punkty, no i najlepsze sposoby wykorzystania ich w praktyce. W ten sposób kolejne porcje informacji wprowadzamy stopniowo i osobno dla każdego działu. Dlatego kwestie związane z uczeniem się fizyki nie powinny stanowić powodu do obaw, jeśli chodzi o kierunek energetyka. Mam nadzieję, że zobaczymy się na zajęciach.